Radio Andrychów.
I przed nami druga część przeglądu tygodnia, czyli najważniejszych tematów, jakie dotyczą naszych gmin, a mówimy o Kalwarii, Wadowicach i Andrychowie, skąd jest pan Andrzej Famielec, Marcin Płaszczyca.
Witam serdecznie.
Już nas państwo znacie, bo nie pierwszy raz siedzimy w takim towarzystwie i rozmawiamy. Po aktualnościach pierwszej części chciałbym, abyśmy pogadali o tych takich głębszych problemach, które dotyczą samorządów. I już yy, pan Andrzej w pierwszej części powiedział o tym, że na przykład w Kalwarii są spore problemy z wodą.
Nie tylko w Kalwarii, ale i w okolicznych, gmi- okolicznych gminach jak Stryszów yy, czy Lanckorona, a szczególnie Kalwaria ma tutaj bardzo pod górkę, bo nie ma własnego porządnego ujęcia wody, tylko importuje wodę. No to główne...
Ze skawy?
Yy, znaczy ja bym powiedział, że z wodociągów wadowickich bardziej, bo wszystko odkupuje od Wadowic. Przy, no, przy czym tutaj akurat jak w piątek byłem na promocji książki, okazało się, że w tym rejonie znane były dawniej źródła geotermalne, więc mam nadzieję, że może ktoś zacznie kopać i troszeczkę tą wodę wyciągnie.
Znaczy tak, ze skawy, no. Ale nie, źró-, źró-, źró-,
Nie, nie, źródło geotermalne nie może być źródłem wody pitnej. To wody są wysoko zmineralizowane, bardzo często wprowadza się tam wodę z y, ujęć powierzchniowych do tak zwanych przetworników. Ona się ogrzewa w tych źródłach na dole, natomiast nie wypuszcza się tej wody jak gejzera do góry.
tak.
Nie, nie, nie. To byłoby zbyt niebezpieczne chemicznie.
Ale zobaczcie, jaki to jest absurd, bo Kalwaria importuje, okej, wodę z Wadowic, tam jest jeszcze zbiornik w Barwałdzie i tak dalej, i sprzedaje ją do Stryszowa, który leży nad zbiornikiem retencyjnym, nie?
Czyli nad Jeziorem Mucharskim teraz?
Tak.
Tak, a z tego z jeziora nikt nie pozyskuje wody, żeby było jasne.
Znaczy jeszcze nie, na razie jeszcze nie pozyskuję, miejmy nadzieję.
Nie no, ale to, to, to dla przykładu to tak samo było, kiedy Soła była regulowana i najpierw w trzydziestym szóstym roku w grudniu oddano zaporę w Porąbce. Potem budowano, bo wiedziano, że nie za mało to jest ta jedna zapora, budowano drugą w Tresnej, powstało Jezioro Żywieckie. W sumie miały mieć sto trzydzieści milionów metrów sześciennych pojemności. Dzisiaj to jest koło setki, bo to się zamuliło już mocno. Za dwieście pięćdziesiąt lat zapora, Jezioro Międzybrodzkie zniknie zupełnie, a zapora będzie wodospadem.
Mhm.
Chyba że będziemy opróżniać. Na razie przepisy zabraniają, nie wolno opróżniać tych jezior, bo to jest katastrofa ekologiczna. W dziewięćdziesiątym drugim roku po raz ostatni opróżniono jezioro Żywieckie i potem przez dziesięć lat nie można było odbudować w nim zarybienia. Ale nie, nie o tym mówimy. Jezioro Mucharskie ma dwieście trzydzieści milionów metrów sześciennych pojemności.
Tak.
To jest jej, jego główny taki zasób.
I ma dopiero dwa latka, tak?
No ale w, w, żeby z Soły brać wodę, wybudowano jeszcze trzecią zaporę. To jest ten zbiorniczek mały, Czaniecki, który jest tak naprawdę w Porąbce. Bo prawie że do, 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 no do samego centrum Porąbki sięga.
swoim tym i stamtąd jest pompowana woda właśnie dla Śląska i dla Bielska. Tam połowa Soły jest wypompowywana.
No ale dlaczego nie ma właśnie, no, no miał, miał być to zbiornik wody pitnej dla Śląska, tak się mówiło e, kiedyś. E, tak, tak, był budowany.
Mucharskie?
No takie było założenie.
Tak, tak, ale to w, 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 w latach się...
Dzisiaj mamy problemy z wodą, a mamy taki wielki zbiornik e, niedaleko, za miedzą tak naprawdę.
Chwała Bogu, że jest, bo tej wody rzeczywiście brakuje. Jutro będzie u nas tutaj prezes Mrzygłód.
Ale no, my z tej wody na razie nic nie mamy, nie? Bo, znaczy mamy tylko zabezpieczenie przeciwpowodziowe. Natomiast może warto by było też wykorzystać ten zbiornik do wody pitnej.
Będzie to na pewno koniecznością, bo to taka ogromna ilość wody, myślę, że, że, że to tak samo jak
A już nie mówiąc o tym, że wadowickie wodociągi, które eksportują tą wodę do Kalwarii między innymi, są położone, ten, to ujęcie jest położone jakoś tak półtorej kilometra poniżej tego zbiornika.
trzeba ją wysoko pompować.
Przy czym znowuż wchodzi też ekologia, bo popatrzmy się po ostatnich powodziach, ile martwych zwierząt pływało po jeziorze.
Nie. Tak, znaczy nie, bo to, to chodzi chyba o to, że oni spuszczali tą wodę i tam te ryby właśnie z, z braku tle, tlenu.
Ryby, martwe zwierzęta też.
No, problem z wodą mamy i będziemy mieli coraz większy. W, w sytuacji w takiej, jakiej dzisiaj jesteśmy, czyli upalnego lata trwającego od początku czerwca, tak naprawdę, z wiosna jeszcze, mamy jeszcze parę dni wiosny, ale bardzo upalnej wiosny, no okazało się, że mimo bardzo deszczowego maja, który nam zrobił przecież wezbrania takie, że byliśmy na granicy powodziowej, nagle okazuje się, że
Mhm.
Gdzieniegdzie były.
wystarczyło dwadzieścia dni upału i, i mamy Targanice Górne, Brzezinka Górna, zaczyna brakować wody. Ale ludzie robią coś takiego, że nawzajem się podglądają. Patrzą, co kto pali koło domu na przykład, albo, na, albo patrzą z wodą i z ogniem bardzo podobnie, albo patrzą, yy, yy, kto napełnia sobie w czasie suszy basen koło domu, albo podlewa kwiatki.
No i co robią?
No dzwonią do, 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 do straży, do wodociągów. Yy, nie ma możliwości powiedzenia człowiekowi, nie wolno ci napełnić basenu, który jest wielkości na przykład tego pokoju, no bo gdzie jest taki przepis? Nie?
No nie ma.
Co z tego, że sąsiadom zabraknie, no bo to idzie ze zbiornika dla, dla wielu gospodarstw, nie? Ale ten ktoś ma taką postawę wobec sąsiadów, że ma to w nosie.
A, a tutaj muszę powiedzieć, że ja akurat tak korzystam i wielu sąsiadów obok mnie, że posiadają stare studnie, których nie używają do, do celów y, spożywczych, bo ta woda jest troszeczkę za bardzo zmineralizowana na przykład, ale do celów kąpielowych jak najbardziej się nadaje, czy do podlewania ogródka.
Podlewania ogródka. Ale ja mam tak samo studnię w ogródku wykopaną nie, nie, niezbyt głęboko, mieszkam blisko Soły i stamtąd biorę wodę do napełnienia basenu, na przykład takiego maleństwa, albo do, do, do podlania y, tego y, trawnika. To jest oczywiste, ale musimy zacząć tę wodę oszczędzać. To, to nie powinniśmy jej tak marnotrawić, jak to robimy do tej pory.
Ale też zwróćmy y, uwagę na, na fakt, że jest to także spowodowane, można powiedzieć, betonizacją miast.
No i to jest wielki problem, bo to jest tak zwane, likwidujemy małą naturalną retencję. Mówiliśmy o tym z, z panem prezesem Janem Mrzygłodem tutaj kilka dni temu, też w takiej południowej audycji. Problem jest bardzo wielki. Ja też odsyłam do, do, do artykułu, który umieściłem na stronie, w którym widać, jak ogromnym zagrożeniem dla naszego całego kraju, z którym, ja to jeszcze raz powiem, Polska spuszcza z swoich rzek sześćdziesiąt kilometrów sześciennych wody do Bałtyku, słodkiej wody, a potrafimy zatrzymać trzy i pół kilometra. To jest trzy i pół miliarda metrów sześciennych. A już w latach pięćdziesiątych oszacowano i, miał, i taki był plan, miał, to oczywiście komuniści tego nie zrobili, skończyło się na planach. To była gospodarka planowa, w której głównie tworzyło się plany. Więc już wtedy oszacowali, bo to zresztą nie robili komuniści, ale też hydrologowie, przecież rozsądni ludzie i wtedy byli. Powiedzieli, Polska południowa potrzebuje retencję na poziomie dziewięciu kilometrów sześciennych, dziewięciu miliardów metrów sześciennych wody. A w całej Polsce mamy dzisiaj trzy i pół.
Ale yy, popatrzmy się, ale popatrzmy się
Zamienimy się w pustynię.
No.
chociażby tutaj, wywołajmy Wadowice, yy, co zrobiono przy rewitalizacji rynku. Przecież tam były piękne drzewa,
Nie, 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 no nie, nie. To, rewitalizacja rynku, zrobiono normalny rynek, a nie puszczę, gdzie zające kicały tam i, i, i...
Nie, nie, nie.
ale
To, to, panie Andrzeju, to rzeczywiście tutaj się zgadzam z panem Marcinem. Rynki zawsze, bo to są historyczne miejsca. Historycznie one były zawsze placami, a nie skwerami.
Tak. Tak, tak. Znaczy, bo dlaczego w ogóle się te skwery wzięły?
To, to
Bo to trzeba wyjaśnić też, bo ludzie to o tym nie wiedzą. W latach pięćdziesiątych była taka koncepcja, że w tych miejscowościach, gdzie te tradycje katolickie były w ramach walki z Kościołem duże, to sadzono właśnie lasy przed kościołami, żeby te kościoły przykryć. Robiono takie urbanistyczne parawany, żeby jeszcze ptaki na to tam coś zniszczyły tę, tą tkankę <laughs> murarską tego kościoła.
parawany. No tak. Tak. A skoro...
I w, wie, w wielu miejscach właśnie tak było, bo tam, gdzie były dawniej rynki, właśnie sadzono puszcze na środku, na środku miasta.
No, dobrze, że jesteśmy...
Tudzież bloki.
Dobrze, że padło słowo urbanizacja i urbanistyka, ponieważ właśnie w drugiej części, drugiej części chciałbym, żebyśmy panowie powiedzieli o tym, że Ministerstwo Infrastruktury i Inwestycji i Rozwoju, przepraszam, Inwestycji i Rozwoju pokazało już projekt nowej ustawy o planowaniu przestrzennym. A zdaje się, że mamy z tym problem w całej Polsce i to gigantyczny również.
ja bym powiedział, że, ja bym powiedział, że nawet, że to jest katastrofa i masakra, patrząc się na ogólnie na urbanistykę, na brak zachowania jakiegokolwiek kształtu miast, gdzie każdy buduje co chce i to w sposób tak nieprzemyślany, jak na przykład w Krakowie, gdzie są zabudowywane ciągi powietrzne nawet, bo nad tym nikt nie panuje.
Spory chaos.
To mam nadzieję, że to tutaj nie dotrze, bo też chciałbym, żeby te miasta miały jakiś, no chociaż troszeczkę ujednolicony architektoniczny wzór.
Ale tu chodzi chyba bardziej o to, że mamy pewien chaos taki organizacyjny. Wiemy doskonale, że ta ustawa, która dziś funkcjonuje, zobowiązała gminy do zrobienia planów miejscowych zagospodarowania przestrzennego.
Tak. U nas w tym roku uchwalono.
Wiecie panowie, i, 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 ile gmin w Polsce procentowo ma uchwalony ten plan?
Nie.
trzydzieści i pół procent.
A my już zmieniamy teraz plan.
Ale, ale po...
Ale, ale go macie, bo zmian można dokonywać. To jest, to jest oczywiste, no pojawiają się pewne sytuacje, w których to trzeba zrobić. Ale przyrost tych planów jest półprocentowy w skali roku.
Ja w tym roku Rada Miejska uchwaliła zmianę.
Więc to się od lat się nic nie zmienia, tylko jed, mniej niż jedna trzecia Polski ma w miarę aktualne i sensowne plany zagospodarowania.
I, tu, I tutaj akurat chciałbym nadmienić, że na przykład w Kalwarii Zebrzydowskiej co dwa, trzy miesiące czy co pół roku trzeba zmieniać ten plan zagospodarowania przestrzennego, bo jest taki chaos w urzędzie, że po prostu to jest masakra.
Nie, nie, nie. Chaos w urzędzie to może spowodować to, że nic się tam nie załatwi, ale ktoś uchwala. To jest, to jest dokument prawny. Wiecie panowie doskonale, że plan miejscowy ustala się na początku, tworząc tak zwane studium uwarunkowań przestrzennych dla, dla danego obszaru.
Tak.
To jest, to jest jak gdyby taka inwentaryzacja tego, co posiadamy. Czyli na przykład ile mamy wody, jakie grunty rolne, jakie leśne, jakie miejskie, yy, jakie, jaka ilość jest na przykład kruszyw, albo na przykład kopalin w ziemi, bo na przykład mogą być kopalnie odkrywkowe na przykład, albo się gdzieś wybiera żwir. To wszystko musi być zinwentaryzowane i na podstawie tego potem plan, powstaje plan miejscowy, który określa obszary po, przeznaczone pod zabudowę, pod rolnictwo, pod tereny leśne, rekreacyjne, handlowe i tak dalej, i tak dalej. No to, to i na tym polega plan. I jeżeli go nie ma, to znaczy
Ale plan polega też na tym, że my ze szwagrem przychodzimy, składamy wniosek i my chcemy mieć z działki rolnej, chcemy mieć działkę budowlaną. I to...
wielu mieszkańców tego nie rozumie, że oczywiście prawo każdy ma złożyć taki.
No i takich wniosków jest setki.
Ty, setki są, ale, ale też mało mieszkańców zdaje sobie sprawę, że jeżeli ktoś ma y, grunty rolne klasy trzeciej, na przykład, i w górę to już nie mówię, ale trzecia to jest taka absolutna pewność, że Ministerstwo Rolnictwa, bo to ono ostatecznie opiniuje o ewentualnym odrolnieniu tego terenu, nie zgodzi się na odrolnienie ziemi trzeciej klasy.
Ale to nie o to, nie o to też chodzi, bo w wielu właśnie tych miejscowościach robi się tak plan, że chcąc zaspokoić my ze szwagrem oczekiwania tych grup, robi się właśnie działki budowlane czy wielk- budownictwo wielomieszkaniowe na terenach, gdzie nie ma w ogóle infrastruktury. Przed chwilą mówiliśmy, że wody nie ma w, w Stryszowie.
Tak.
No ale ktoś uchwalił, że tam można się budować.
I ja przychodzę, się buduję i nie mam wody, nie mam kanalizacji, nie mam drogi, ale mam w planie,
Nie, a,
A
mam e,
ale to je, ale
czasami prądu.
e, nawet prądu, gazu, nie ma całej infrastruktury.
to jest, to, to jest oczywiste. Panowie, jechaliście pewnie nieraz, bo to już takie czasy, gdzie wolno nam wyjechać jeszcze, yy, w, po, przez Niemcy, Francję i tak dalej. Tam są nawet wsie o bardzo zwartej zabudowie i ogromne tereny dookoła, a u nas od dziesiątków lat przez cały P R L budowało się właśnie gdzie się chciało. I te wsie mamy porozrzucane. Dlatego na przykład jak się próbuje wytyczyć e, obwodnicę B D I koło Wadowic, to jest gigantyczny problem, bo nie ma ich gdzie przepuścić.
Tak. Tak.
Wszystko jest pozabudowywane. I wiecie, ile nas to wska-,
Nie, nie poza, jeden domek na przestrzeni tam kilkuset metrów się pojawi, już jest problem.
Wiecie, wiecie, ja oszacowano przy okazji tego projektu, oszacowano, jakie Polska ponosi straty z tytułu tego chaosu przestrzennego, tego, tej niemożliwości budowania swobodnych dróg, negocjowania miesiącami z kimś jakiś dział, żeby działko odstąpił na to. osiemdziesiąt cztery miliardy złotych rocznie.
No.
I jeszcze trzeba powiedzieć, że minimalny czas normalnej zmiany takiego planu zagospodarowania to jest pół roku.
To prawie tyle, co Luka Watowska.
Kiedy to wszystkie się przepchnie te dokumenty. Mało tego, jeżeli na przykład jakikolwiek będzie błąd po stronie miasta, to można ten plan unieważnić.
Ważną rzeczą tego, tego projektu, bo są już, odsyłam Państwa, bo już nie mamy czasu, żeby głębiej w to wchodzić, jest na przykład opinia Towarzystwa Urbanistów Polskich. Trochę chwalą, trochę krytykują, ale to jest wszystko poddane pod dyskusję. Jedna ważna rzecz jest w tym projekcie, że wiele ustaw, które były około tych przestrzennych, będzie teraz włączonych do niej. To będzie między innymi ustawa rewitalizacyjna, krajobrazowa i specustawa drogowa. Tu się wszyscy boją, bo ta specustawa załatwiła wiele rzeczy, bo można na podstawie tej specustawy odebrać komuś ziemię, zrobić drogę.
I w końcu, i w końcu będą budować tą Beskidzką Drogę Integracyjną.
Miejmy nadzieję, że to się tak właśnie skończy.
Mm.
To jeszcze tylko skorzystam z okazji i powiem, że na przykład w Kalwarii do dwunastego lipca właśnie to, to studium można nanosić poprawki. Bo teraz właśnie trwają debaty nad
A u, u nas wszystkie wioski i całe miasto ma uchwaloną, uchwalone przystąpienie do zmiany planu, także też można już zgłaszać swoje wnioski i my ze szwagrem to no, trzeba to robić, bo...
Takie są procedury. W Andrychowie, w Andrychowie ciągle tam w kilku sołectwach trwają jeszcze, bo, bo to wiele gmin robi to, <clears throat> wydzielając mniejsze obszary, opracowując plany miejscowe dla na przykład sołectwa konkretnego.
<laughs>
Bo to jest tak, że u nas prowadzi się dla sołectw zmiany planu i dla całej gminy studium osobno.
A powinny być też takie plany powiatowe.
Nie, nie, nie. Studium to jest dokument poprzedzający przygotowanie planu miejscowego. Musi być.
Ale u, u nas najpierw jest zmiana planu i jeszcze dodatkowo do tego jest studium.
To, to robicie to, od, nie chcę brzydko powiedzieć, od złej strony.
No to jest tak po kalwaryjsku.
Dobrze. <laughs> Dziękuję, dziękuję panom serdecznie i zapraszam Państwa do oglądania naszej, naszej rozmowy za tydzień.
No, to ja już na to nic nie poradzę. Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję.